57 tysięcy damage'a i rozumiem, że jeżeli to jest ten challenge'ik, to ja będę mieć cały cel wypełniony z tym gimbalem. No to dobra, można się podjąć takiej sytuacji. To już jak nic poleci ewolucja Q, niezależnie od tego, jakie będę mieć statystyki. Trzy tankowate postacie w enemy? No tak, ale jeżeli złożymy Eclipsika, podrasujemy to Seryldą czy tym Lordem Dominikiem, to damage jest bardzo skuteczny. Okej, Invade wyszedł jakoś, nie mówię, że nadzwyczajnie, ale jakoś. Tylko Amumu raczej i tak od Blue Buffa zaczyna. Siema Michael, ma ktoś z czatu albo ty Michael jakiegoś skin changera do Lola, który działa? Nie mam pojęcia, młody Green. Akurat widziałem ostatnio, że Anterias u siebie na transmisjach na żywo, bo czasu do czasu oglądam, bazował na jakichś modach discordowych, ale ja nie mam pojęcia, ja się w takie rzeczy absolutnie nie bawię. Więc nie obraź się, ale Jezus Maria, zabrali mi to. Osadek. No dobra, mu zabierzemy życie w takim razie. Dobra, już muszę bić do końca, bo i tak już mi się nie opłacało stać. Myślę, że i tak wyszło worth pod względem tego, że żeśmy się tak nafidowali. Już od razu Huntera na dwa staki nabiliśmy. Nie wiem, czy to dużo damage'a, mam nadzieję, że wyzwanie dobre. 57 tysięcy damage'a to jest dosyć sporo, wiesz? Jeżeli nie zagram bardzo agresywnie na początku, to może być ciężko. Ale myślę, że ta gierka na pewno będzie trwała w najlepsze, bo Tryndamere się wywalił dwa razy, więc bardzo możliwe, że się uda. LOL skin nie działa już, a Rens skin właśnie pobiorę. No to jak wypróbujesz, to daj znać, bo ja też myślałem kiedyś, żeby poinstalować mody, żeby tam troszeczkę urozmaicić swój content, bo widziałem, że niektórzy youtuberzy jak Ferino na przykład się w takie rzeczy bawił. I tam co, Minecraft Steve'a na GPK-u chyba przytaczał, jeszcze jakiegoś Yasuo, który jest sterowany przez Jonasza na wózku. Bardzo znany, szeroko znany skin. Więc też myślałem, żeby w takie kontenty zainwestować. O, o, o! No niestety już ci pomóc nie mogłem bardziej. Ale chociaż dobrze, że pomściliśmy chłopa, co? Ja już nie mogłem niestety przeskoczyć, bo nie posiadałem mojego skoku. A szkoda, bo jeżeli bym miał, to pewnie by chłopaczyna jeszcze przeżył. Ej, takie pytanie do was, widzowie. Może ktoś się na tym kiedyś zastanawiał, może nie. Czy kolektor, czyli egzekucja, która jest warta 1000 damage'a, jest uwzględniana bezpośrednio jako 1000 damage'a na końcowych statystykach? Bo powiem wam szczerze, że ten efekt egzekucji jest wspaniały, tylko mam takie wrażenie, że nie patrzy się na to tak na samym końcu. Bo okej, efekt egzekucji spoko, pokazuje tysiaka, ale czy ten tysiak faktycznie jest w tych statystykach? Pytam, bo w takim challenge'yku to jest jak żyła złota, więc mógłbym troszeczkę się wycwanić wiedzą na temat gry I wtedy mógłbym bardzo łatwo to wszystko zdobywać. Tak jak te wszystkie fragi, które mam na bocie, jak i w dżungli. A co to jest BGX? Są to skrypty $15 za miesiąc. W ogóle się spytam z ciekawości, ktokolwiek z was, nawiązując do tego tematu, czy ktokolwiek z was kiedyś skryptował w LoLu? Bo ja uważam, że to jest, za przeproszeniem, skurwystwo, żeby po prostu w grach komputerowych cheatować. Wiecie, sprawdzacie miejscówki, staracie się jakoś tam grać w najlepsze, czerpać z tego radość. A nagle przychodzi ci taki cheater i co możesz zrobić? Dobra, Pantheon się wycofał. Ej, można byłoby to obrócić. Ja jestem tu. I'm here. Ten Ezreal mnie totalnie nie obchodzi. Bardziej mnie interesuje Swain. Zajebioza, że mi akurat tarczę dała, nie? Boże, ta tarcza to teraz obróciła bieg w ogóle wszystkiego. Ja w CS-ie tylko, żeby kolegów wkurzyć na gierkach, ale czekaj, nie rozumiem. To grałeś z nimi customa tylko po to, żeby ich wnerwić? Czy ty grałeś jednak w CS-ika, że widziałeś wszystkich, a tylko się śmiałeś, że oni nie widzą? No wiesz, procesy wkurzania kolegów są różne. W sumie? Go? No więcej nie klepnę, ale w sumie to nie polega na tym, żeby kogoś tutaj zabijać, tylko żeby wklepać jak najwięcej obrażeń. Także jest ok. Najgorsze jest to, że w takim challenge'u absolutnie nie mam pojęcia, ile ja damage'a robię. Można to wyliczać, ale kto by wyliczył to w 100%, czy akurat challenge został zakończony, czy nadal kontynuowany. Dobra, Pantheon zostało. Dobra, Pantheon został, to pora go jakoś skontrować. No, come on. Czy Championship Kha'zix wróci do zakupów? On co roku wraca, wiesz? On co roku wraca, gdy są Worldsy, to wtedy pamiętam, że ten skin jest zawsze aktywny. Dlaczego? Bo Championship Kha'zix posiada chromy z chyba zespołami sportowymi, jak na przykład G2, czy jakiś Fnatic, czy jakieś inne takie zespoły posiadają. I ten skin ma chyba z 25 chrom, jakoś tak. Kiedy są Worldsy, pod koniec samego sezonu. Czyli teraz jak masz sezon po środku i masz MSI, to nawet chyba w nazwie ma mid-season, coś takiego. To dopiero potem jeszcze jakieś 2-3 miesiące i wtedy możesz dopiero, wiesz. Serio? Wow. I wtedy dopiero są Worldsy i wtedy są dostępne te skórki. Nie rozumiem ludzi, którzy wypierniczają się 3 razy w ciągu 7 minut, a potem piszą jungle different. Ja też nie wiem. Tego mnie ciekawi właśnie zjawisko Tryndamera, który sam się 3 razy wywrócił i stwierdził, że będzie mi spamił i pisał please man i tak dalej. No po co? Jakim cudem on to w ogóle jeszcze przeżył? Bart? No i Jezus Maria.
Prawda? No najgorzej, bo mnie zabije teraz. No i właśnie taki jest impact stopa. Idę, idę, idę. Biegnę. Biegnę, wariaty kochane. I coming. Ej, gdzie on jest? Okej. Jakoś wyszło. Myślicie, że on będzie splitował? Jak będzie splitował, to możemy go ciepnąć. No ile ty masz walnięcia, ty? No. Black Cleavera możemy tu złożyć. Black Cleaver nie byłby zły, bo zawsze to hapeki, zawsze to jakieś redukcje i dodatkowo fantastyczne ability haste, przez co jeszcze szybciej będziemy mieli naszą ereczkę. Także mi się wydaje, że możemy w to zainwestować. Oczywiście się nie poddawać, bo po co? I zrobić coś takiego Panteonowi. No, jestem zszokowany, bo myślałem, że gościu padnie w najlepsze, a on mnie jeszcze nie dość, że porobił, to jeszcze mu zostało tyle HP, że porobił jeszcze wtedy Wladimira. Także to mnie zastanawiało. Dobra, ten Ezreal nie wie, nie? Ten Ezreal po prostu nie wie. Tak samo jak ja nie wiedziałem, że ten turet ma 5 HP-ków, więc zanim to nastąpiło, to wolałem spuszować turet. Ale dobra, damage'owo prezentujemy się na ok poziomie. Za chwilę to się jeszcze wszystko powiększy, bo będzie mi dodatkowe efekty. Więc wydaje mi się, że damy radę. Jestem, jestem. Okej. Masz stuna? Nie masz stuna, szkoda. Przecież skillowy jest Pantheon, a ja nie powiedziałem, że jest no-handem czy coś. Tylko powiedziałem, że się dziwię, jak ten bohater tyle po prostu obrażeń nawala. I to tyle. Ja gdzieś tu Swaina. No. Pff. No dobra, jest ok. A, bo ty erki nie masz. To sądzisz o Kha'Zixie pod elektryzację? Bez szału. First Strike lepszy, Dark Harvest skuteczniejszy, Conqueror też jest niczego sobie. Powiedziałbym, że takie runy są zdecydowanie lepsze i bardziej użyteczniejsze. Oczywiście możesz grać sobie elektryzację, proszę bardzo. Ale i tak preferowałbym, czy polecałbym stosować zupełnie inne rzeczy. No i to jest ten champion? Co to ma być? Patrzcie, ile to ma w ogóle HP-ków. 2,5 tysiąca HP. Dawaj, dawaj. <laughs> Nie no, <laughs> tego to się nie spodziewałem. Oj, oj, oj.
<laughs> Tego to się nie spodziewałem. Oj, oj, oj. Zostaw mnie. No i superowo. Dobra, myślę, co następnego złożyć w tym gameplayu, bo ciekawe byłoby Youmuu, ale chyba jeszcze ciekawsze Edge of the Night. Bo z Edge of the Night to chociaż tego stuna nie dostanę od Panteona, czy jakiegoś, nie wiem, od Amumu na przykład. Fajnie by było zamknąć, tylko kwestia jest taka, czy... O właśnie, przeciwnicy chcą kampić, okej. Okej. Jezus, nie zerę się tym Panteonem, no. No ile ty bijesz? Jezus Maria. Przegięte to jest. Po prostu jego damage jest przegięty. A plusem jest chociaż to, że mamy Edge of the Night i teraz możemy się jakoś lepiej popisać umiejętnościami, bo chociaż tego stuna nie dostaniemy. Nie lepiej kupić Longsworda zamiast Kindlegena? Kindlegen dla HP-ków, wiesz? Bo te HP-ki to były mi mega potrzebne w tym momencie. Zwłaszcza kiedy mówimy o walce z Panteonem. Oj, oj, oj. No nie wiem, Tryndamere, czy to jest opłacalny trade teraz. Coś tam wyszło, nie? Coś tam wyszło. Ten, co napalony chłop. Okej. No ja, wariacie, nie mogę ci pomóc na tej Morgance, sorry. Możemy Chempunka złożyć w sumie. Chempunk, żeby mieć trochę więcej HP, jeszcze skontrować wroga. To może być akurat ciekawe do zagrania. Oj. Dobra, ty. Wyszło nie najgorzej. Wyszło nawet dobrze. Jazda, jazda, jazda. Dobra. 668 już bijemy z bezpośrednio Q jakiemuś solo targetowi. To może być wspaniałe. Miejmy nadzieję, że nie zabierze tego zerki, bo na tym kanale wiele takich sytuacji się zdarzało. Tak, wiem. Też miałem to przed oczami. Teraz liczy się tylko to, żeby nie paść i kupią nie przyintować całej gry. Ja pierdzielę, ile ty bijesz, chłopie. Po prostu to jest masakra. Najgorsze jest to, że ja nie mogę podejść. Nie mam jak. Oni mogą mnie pingować ile chcą, ale to jak ja miałem tam podejść?
Dobra, gościu spłonął. Ej, jest okej teraz. Nie wiem, dlaczego oni się w ogóle bili bez Mordekaisera, ale fantastycznie, bo to nam trochę przedłużyło grę. Teraz pytanie, W czy E? W. Jak mamy teraz taką okazję, żeby, patrzcie, klepać Mordekaiserowi jak najwięcej damage'a się da. Gościu po prostu chyba Facebooka przegląda, nie wiem. Wyrąbane w to. Ale zbiliśmy mu 3 koła obrażeń, więc możliwe, że uda się spełnić ten cały cel. Dobra. Ja to tylko robię po to, żeby go jak najbardziej obić. Ja pierdzielę, ile to po prostu... No jak to tyle bije? Widzowie, po prostu... Widzę ten cel, widzę po prostu tego bohatera i ja nie wiem. Ej, Michael, ktoś kupił boosting, czy co, że tylko na tym koncie grasz? Nie, po prostu jest to konto widza, z którym sobie mam taką umowę, że gram na jego koncie, bo ja nie mogę grać z reguły z widzami na low elo, bo moje konto w D2 jest na Westie. Więc sobie pogrywam tak for fun z widzami, żeby, nie wiem, pomóc im w dywizji, pośmiać się z rankedów i tym podobnych spraw. Nie jest to żaden boosting, znaczy trochę poniekąd jest, ale nie brałem za to pieniędzy ani innych takich spraw, więc wiesz, jak jest. No, mnie szlag zaraz trafi, no. Zostaw mnie tym Panteonem. <laughs> Dobra, kupiliśmy Silverka w zamian za to, żeby nie mieć Merkurków. To może być dobra okazja, bo przeciwnicy, czyli Mordekaiser, będzie chciał stricte się rzucić na mnie ze swoją erką. Jest bardzo możliwe, że to będzie idealna w sam raz kontra właśnie. Ej, mam oczyszczenie. Nice. Panteon niestety zabija. Jezus Maria, to jeszcze przeżyło. Dobra, generalnie udało się ukończyć. Weźmy tego barona. Nie, nie skończymy tej gierki. Znaczy, pewnie byśmy mogli skończyć, bo miniony szły czy coś tego typu. Ale całe szczęście MFK nie ogarnęła i możemy się troszeczkę jeszcze bardziej nafidować, a zarazem troszeczkę przedłużyć. Teraz musimy tylko kogoś wyłapać na solo alejce, albo właśnie na takich trade'ach jak teraz załóżmy takiego Amumu, który wychodzi bezczynnie i bez powodu. Haha, frajerzy. Oni teraz, what the fuck, co tu się stało w ogóle?
Okej. Bait na downa się udał, nie mówię, że nie. Bait na downa. Jezus Maria, to Morganka moja. Ej, faktycznie ten element teraz wygrał mi cały fight. <laughs> No nie mogę z tej postaci. Jak to jest kurde matematycznie możliwe, że Panteon mimo takiego stanu, mimo wszystkiego takiego. Dobra, nadeszła ostateczna walka. Przynajmniej tak mi się wydaje, jak widzę Mordekaisera, który teraz tak stoi. Siema. Dobra, zanim nastąpi tutaj walka z Mordekaiserem, to walniemy se Amumu. Albo chociaż podbejtujemy, żeby Tryndamere miał lepsze warunki. Chociaż widzę, że na takie warunki się niestety nie zapowiada. Dobra, w końcu, po tylu latach po prostu, tylu opluciach, można by powiedzieć, w końcu się udało go zabić. Okej. Okej. Fajnie byłoby Drake'a zrobić. Oj, bardzo mocno fajnie by było Drake'a zrobić. Łoż ty w życiu. Okej, Panika Gaming zażegnana. Raczej to zostawię tylko na Panteona, nie? Nie wiem, Panteon, czy to było godne uwagi teraz, ale lepiej się nie bij tak. Oni muszą stać w bazie. My wiemy, że możemy sobie pozwolić na takie dancingi, bo chociaż możemy cały czas, wiecie, baitować gościa, cały czas biegać wokół niego, kiedy no im się cały czas tak naprawdę baza puszuje. Dobra. Jest okej. Ja pierdzielę. Okej. Uodporniony jestem na te efekty. Dobra. Trzy osoby nie żyją. Dwie zostały i bazę defują. No powinniśmy chyba już mieć te 50 tysięcy. No kurde, mamy 28 killi, 18 asyst i 40 minut gry. No powinno to być chyba skończone tak, jak być powinno. Dobra. Także módlmy się, widzowie, żeby starczyło 50 tysięcy damage'a. Ze statystykami 28, 10, 19 kończymy to spotkanie, także przejdźmy do podsumowania. Odpowiedź za zgłoszenie zdobyta, a damage? 78 tysięcy.
To ja się martwiłem, a tu nagle tyle dipsa? No to widzicie, no to chyba poszło carry 1 versus 9. Także tym akcentem kończymy ten dzisiejszy stream, jak i odcinek. Polecam sobie odwzorować ten buildzik, jeżeli faktycznie chcecie tyle damage'a zadawać w późniejszym etapie rozgrywki. No i to byłoby na tyle. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz częściej wpadajcie na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu content. Pozdrawiam serdecznie, z tej strony MaikelB, yo!